Witam wszystkich w poradniku do, do instalacji A T S Nether na Minecrafta jeden sześć cztery No Premium. Po pierwsze musimy ściągnąć launcher No Premium i utworzyć folder, w którym on będzie się, yy, znajdować pliki do niego. Ja użyję tutaj mm, takiego specjalnego, oto krótkiego programiku bat-, batowskiego. Jak widzicie, on się składa tylko i wyłącznie, tworzy folder kropka minecraft. Dlaczego nie zrobię tego w ten sposób? A no już pokazuję. I nie mogę, ponieważ kropkę mogą tylko, nie można zrobić ręcznie, ale da się właśnie to obejść takim programem i mamy. Tak więc odpalamy ten program, wybieramy sobie tutaj nasze miejsce docelowe, no, open i tutaj mamy informację, że już mamy utworzone i powstaje nam też pliczek tutaj o taki properties. Tak więc wygląda nasz launcher. O. I tutaj mamy, tu nam się ładuje, czyli ściąga. Trzeba to poczekać. A my w międzyczasie przygotujemy sobie na vanilla jeden sześć cztery. Zmieniamy po prostu nazwę i tutaj używamy jeden sześć cztery. Game Directory możemy tutaj dodać, dopisać, ym, właśnie naszą nazwę jeden kropka sześć kropka cztery. Dzięki temu wszystkie pliki od tego będą w tym folderze i nie będzie się nam robić bałagan. Tak więc już mamy tutaj stworzone. Wpisujemy nasz nick, czyli na, w naszym przypadku jedenaście i teraz możemy się zalogować. Tutaj no na chwilę nam się zamyka okienko, ale to na chwilę tylko, żeby tu się nam nowe okienko otworzyło. Już jesteśmy zalogowani i teraz musimy tylko kliknąć i poczekać, aż tu się nam wszystko otworzy i zaraz będzie gotowe nam okienko. Pojawi się. Czekamy.
OK. I możemy zamknąć. Tutaj nam jakieś pierdoły, teraz możemy to też zamknąć. I wchodzimy w naszą pacz-, do naszej lokalizacji naszej paczki i odpalamy Forge Installera. Dwukrotnie zmieniamy ścieżkę docelową. Na pulpicie ja mam to OK. I teraz klikamy tu po prostu i OK i się wszystko pobiera. Czekamy chwilę. Dłuższą chwilę. OK, mamy wszystko. Wracamy do naszego launchera. Jak zwykle przesajzuję go, co by było wszystko dobrze widoczne. I teraz musimy wybrać Forge i zedytujemy go. Wpiszemy tutaj naszą nazwę. Chwilę. Skopiujemy naszą nazwę paczki, co by ładnie to wyszło. Launcher, edit profile. Teraz tu A T S. I tutaj tak samo zrobimy sobie ścieżkę backslasha, jak zrobić. Poszukajcie na klawiaturze, jeśli nie, to po prostu skopiujcie stąd. A T S Nether nazwiemy to. Mm, zrobimy podłogę, bo nie wiem, jak się zachowują ścieżki. Ok, i teraz możemy już save profile. Wybieramy A T S, znowu podajemy D mister Pawcio jedenaście. Launchujemy. Znowu nam się okno i naciskamy play offline. Tutaj wyświetla nam Forge, jak widzicie tu informację, że uruchomił. No i mamy Minecrafta z Forge'em. O. No i jest już odpalony Minecraft. O, możemy dosajzować. Mamy mody. Jak widzicie, są już te podstawowe. Wyjdziemy z tego. To na razie możemy zwinąć, nie musimy już zamykać. I teraz wybieramy Forge Installer, wracamy do folderu instancji. Bierzemy wszystko, zaznaczamy, kopiujemy. Wracamy do naszego folderu kropka Minecraft, wybieramy, bierzemy A T S Nether, wklejamy tutaj po prostu to wszystko. Tak, podmieniamy.
Tu mamy jakiś folder, który jest pusty. Enek widział, że akurat zapomniał usunąć, ale no to nie przeszkadza w żadnym. I teraz możemy odpalić Play Offline. Jak widzicie, mody się wczytują, zasady i S dwa poszła. Pojawiło nam się tu, nadal się ładuje. No tutaj o, już się pewnie będzie zaraz kończyć. Better Grass jakiś tam. Nie wiadomo po co, chyba bo się gra tylko w Netherze, ale nie wnikam, może daje też coś w Netherze. Po, nie, powiedzmy sobie szczerze, że jeszcze się nie zagłębiałem. O, i tutaj są wszystkie te. Rejestruję jakiś błąd. No ale w końcu po kilku chwilach boleści po, ujawia się nam ekran załadowanych. Tu mamy ciągle konsolkę otwartą, więc możemy patrzeć, czy coś się krzaczy, czy nie, czy to nasza wina. No, czyli mamy wszystko. Pokażę, że tu mamy mapę naszą. Wejdziemy, zobaczymy. Pokażę wam, że nie ma. Ej, tak, kontynuujemy. Nie wiem, może jakiś mod się wysypać, ale jeszcze nie sprawdzałem. Nie, ale raczej nie. Dobra, tak więc jak widzimy tutaj, ja nie mam zbyt dobrego kompa, no. Jak widzicie, mamy itemsy na start, Dark Wood Sword, tak więc idziemy. Na chwilę wejdziemy do Netheru, żeby nie było. O. Tak, wiem, mam strasznie mało F P S-ów. Fajne kwiatki, które Burning Blossoms. Blossoms, dobra, nieważne. Tu mamy crafting bonusowy. Liście takie jakieś. Nie no, powiem, że ciekawie się zapowiada. Dobrze, i teraz najważniejsze, nie mamy konta. Możecie sprawdzić, że nie ma takiego konta na portalu. Chyba. W każdym razie to jest non-premium, działa sto procent. Tak więc dzięki za uwagę, cześć.